Dobra, gramy na Ruś templariuszami.
Exploro.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Parats.
Mandes.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś się tutaj okaże zaraz z tą Rusią.
Escolto.
Mam już pewien pomysł, jak chcę zagrać.
Ensala.
On pewnie będzie grał w skautów i bardzo dużo kawalerii. Jeżeli ktoś ogląda na YouTube, może lajka zostawić. Więc oczywiście pójdziemy templariusze i łucznicy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Quod.
Tutaj oczywiście już jeden domek powstaje, a później powstaje to. I walimy Queen na pełną, nie? Dobra, jakiś obsrany wilk mnie atakuje, to olać.
Vado.
Okej, może być.
Finite. Escolte.
Dobra, już dawaj złoto. <clears throat> Boli cię yy, nerka, kolejna żółtaczka. Yy, nie mam zielonego pojęcia, co do mnie napisałeś, stary. Nie wiem, serio. Naprawdę nie wiem.
Bene.
Ubi vado. Spero.
Mandes. Escolto.
Nie ma owieczek.
Vado.
Sadgę.
Mandes. Bene.
O Boże, tu rzeka jakaś jest.
Kerte.
Dobra.
Che. Si.
Dobra, cztery w złoto i teraz trzeba w drewno zaleźć villagerów od razu już do drewna kui dawać.
Exploro.
Dobra, zostawimy to, jedziemy dalej na scouting. Ja to bym w ogóle jeszcze jednego scouta grał na początku.
Ensala.
Mam takie jakieś wizje, żeby grać jeszcze jednego scouta, żeby więcej mapy i szybciej yy, znajdować.
Mandes. Cavallo.
Dobra, i ty, Andrzej, ty musisz od razu już iść w tego, nie? Czekaj, dwa, jeszcze dodatkowo to będzie trzech w drewno. A, myślę, że będzie ok. Czterech w drewno i później...
Ensala. Escolto.
Zobaczymy, gdzie jest jeszcze ten ziomeczek. A tutaj nie ma gdzie iść. Tutaj jest strefa, tu jest strefa. Dobra, będziesz chodził do tej.
Parat. Kerte.
Ok, ile jest w drewno? Dwóch. To jeszcze dwóch w drewno. I...
Mandemans.
Excavalo.
Aha, chłop mi całe owce wywalił, nie? Bo on zna pewnie mapę. On zna pewnie mapę, stary typ.
Si.
Wie, jak skautować i wie, o co chodzi. I... Mm, zna pewnie mapę ziomek, wie, jak skautować i totalnie mi dupę przeora, nie?
Parat. Kerte. Vado.
Tutaj pewno pewnie owce jeszcze. Dobra, cztery jest, to teraz w jedzenie jeszcze po age'owaniu dodam. Dobra, age'ujemy, no. Boże, sześć jedzenia.
Escolto.
Dobra, mam jeszcze owieczki.
Si.
Tu coś jeszcze jest?
Vado.
Dobra, sprawdzę na wszelki wypadek, czy tu są owce, nie?
Mandes. Bene.
Parats.
Age'ujemy i dzięki temu, że age'ujemy, ja mam przynajmniej rzeczy teraz na...
Exploro.
Yy, ty miałeś tu iść, kolego.
Certe.
Na koszary.
Escolte.
Escolto.
Mandemans. Escolte.
Exploro. Si. Vado.
Que? Procedo. Edifico.
Parats.
Ok.
Mandes. Ensala. Cavallo.
Potrzebowałbym wziąć...
Mandemans.
Escolto. Mandemans. Quito. Mandesquet. Si, bene.
Qued Mandes. Comprendo.
Colones requient mandement. Hoc est. Cose seramason.
Cursor obe. Cum grand course.
Idę go skautować.
Si. Esfect.
Parat por duts audite.
Qued me? Si somes. Anas la...
Caval parat. Si voleis.
Mhm, widzę, gdzie jest.
Mandemans, colones.
Cavallo ici.
Chata myśliwska.
Qued Mandes. Ambulo.
Colones sunt ici. Cito. Qued labur?
Les malsomas sont ici. Caval parat. Commandes.
Boże, skąd on tyle owiec zebrał? Ja nic nie mogłem mu ukraść.
Perfecte.
Escolte bene.
Duc audite.
Tendo.
Vado la... Temps de retornar. Colones? Si, com ecce mandement. Qued labur?
Colones, paretis.
Escolte bene. Duc audite.
Ecce li mandement.
Colones sunt ici.
Dobra. Z racji, że potrzebuję więcej drewna niż yy,
Colones, parats.
Oye.
czegokolwiek, to potrzebuję jeszcze kuźni. Nie wiem, skąd mam tyle drewna wziąć na kuźnię. Zielonego pojęcia.
Labur sperans, ci somes. Escolte Qued me vale excavo.
Parat por venir.
Dziewięć w drewno powinno być wystarczające.
Mandemans, colones. Comprendo.
Io ma sono la cose. Tuts odi.
Qued mandes. Commandes. Comprendo.
Colones.
Welles Septemper Oxavitz. Ecce mandement.
Parat por venir. Buon la.
On już wie.
Dictes-moi ma besoigne. On l'avoué por bataille.
Ecce li mandement. Vado labura.
Escolte bene.
Caval parat.
Dobra, jakiś zwiadowca.
Labour sperans.
Felicet beat. Ecce li mandement. Escolte bene.
Colones sunt ici. Cose serà ma sonata.
Parat por... Tuts audite, tuts audite.
Ok.
Io ma sono la...
Que d'abord?
Parats por laborar.
Spokojnie, ja, ja wiesz, ja się fokusuję, ja nic nie mówię, bo staram się po prostu sfokusować, zrobić cokolwiek, nie?
Ecce li mandement. Escolte bene.
Wiesz.
Si sommes inerrans.
Stary, żyć, nie? Mnie to przeraża ta gra trochę, ale...
Tuts audite.
Colones parat.
Audite, sie. Speran.
Colones requient mandement. Vado labura. Ecce li mandams de retornar. Seco materia.
dziewięć, dziesięć będzie w drewno.
Quelle?
Jeszcze walę w drewno, niech będzie.
Escolte bene.
Zresztą może do złota damy.
Mandes que.
Byle co wycinaj już, Jezus, byle jakie drzewo.
Monacial por la materia.
Co za problem.
Mandements, colones.
Jeszcze jedne koszary, dobra, i to jest maks, który robię.
Io ma sono la. Colones sunt ici.
Dobra, i po tym walimy od razu drewno. Od razu idziesz na drewno. Dobra, perfekcyjnie. Nie, wiem na co pójdziesz. Dobra, idziesz do drewna i tak. No błagam cię, rozbuduj już to.
Feliz. Colones requient mandement.
Dobra, idź drewno. I ty walisz do złota jeszcze.
Parats por labora.
Perfekcyjnie. Dodatkowych ludzi. Tu jest, tu się kończy złoto, tu jest też mało złota, tu jest mało złota, tu jest ogromna kopalnia złota.
Kemand.
Dobra, ale to poczekamy, niech to się wyrobi jeszcze. Dobra, ile będzie villagerów? Cztery.
Quel labour?
Dobra, niech tu się szybciej. I ruszamy do przodu. Zobaczymy, co tam się uda ugrać.
Ecce mandement.
Mam nadzieję, że jak najwięcej. Dobra, w złocie ilu pracuje?
Escolte bene.
Siedmiu, dobra. To mogę dalej dawa- dawać po drewno. Bum, bum. Dobra. Dobra, poczekamy, aż się zrobi tych trzech łuczników i jeszcze poczekamy, aż się zrobią ci ludzie.
Parate bene, bene.
Podzielimy chłopaków, to będą dwójeczki, to będą jedyneczki, nasz tecek to będzie trójeczka.
Momente si, archier. Tuts audite.
Niech to się zbiera.
Archier parat.
Colones, parat se pront.
Colones.
Escolte bene.
Affect.
Ok.
Ecce mandement.
Dobra.
Preparate, archier.
Sprawujemy villagerów.
Parat. Parat. Ambula. Parate, fade, archier.
Tędy chyba nie warto przejść. Wiem, jak pójdę.
Archier, bene, bene.
En effect.
Escolte bene. Cos'è sarà massonata? Vido, sì. Preparate, archier.
Kurde, jakiś wilk mnie wystraszył. Ja nie mogę. Idziemy na plecy, zobaczymy, coś tam się wydarzy. Tutaj oczywiście bum bum. Yy, siedmiu gości nie ma nic.
Ecce qued labour.
Dobra, no to wy jesteście potrzebni już tu.
Vado labora. Buon labor.
Dobra. I was bym prosił już, żebyś mi przygotowywał kolejnych villagerów tutaj.
Tuts audite.
Dobra.
Io massono la cose.
Nie, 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 zbierajcie.
Porco arcos. Labour spera.
Qued labor? Io.
Parate, archier. Audiens.
Dobra.
Homes, prevenies, servientes. Buon labour, qued me.
Czekaj, bo ja muszę to...
Bene ci somes.
Mandesqued, mandesqued. Escolte bene.
Parat por venir. Cos labour sperans.
Do, chłop do trzeciej ery przeszedł, nie gadaj. Dobra, muszę go zaatakować, on nie może mieć wojska, stary, nie wierzę w to.
Parate.
Zobaczę, co tam się dzieje, nie?
Tuts audite.
Mais
Parate. Bene, bene.
A ci na wilka idą, Boże.
Preparate. Obedio. Momente si.
Widzisz, on w sekundę ucieka, ten typ.
Servientes.
O chłopie, on już ma armię też.
Parat. Obedio. Preparate, archier. Parate, ar... Moment. Yectes. Enten. Parat. In avant, archier. Parat. Momente si, archier. Oye. Parat.
Preparate obedio. Moment.
No to było głupie. To było debilne, co zrobiłem. Gratuluję, Łukasz.
Que parat por venir. Cose serà massonata.
Cisomes.
To było idiotyczne wręcz.
Ecce mandement.
La bourse pera. Qued me, io ma sono la cose.
Escolte bene.
Si.
Vale, excavo.
To było wręcz idiotyczne.
Me plect. Bene.
Si sommes. Si, cavo.
Me plect. Me plect.
Proszę, zajdżujmy, ok? No zajdżujmy już.
Mandements, colones. Vado labura.
Parat por venir. Cose sera ma sona.
Oyez, tous le monde. Oil, mestir des mouets.
Chascun comme vos plest. Quand j'ai besoin, c'est
Bayetz mouet besoin.
Ile kosztuje wybadanie T H do złota? Dobra, badam od razu, nawet nie, nie patrzę.
Longtemps va-t-il demeurer?
Dobra, to budowanie tych genuańskich kuszników jest kompletnie bezsensowne, nie?
Oyez les ordonnances.
Avertance
Veici les commandements. Seetz prest por command.
Compagnon, prêt.
Attendez commandement. Oyez les commandements.
Compagnon, preste por commandement. Preste por une sanglante.
Sur quoi? Guerriers, oui. En souhait, coureur.
La besoin est assez.
Seetz prest pour prest pour le siège. Oh, il apparaît.
Chascun.
Dictes-moi une Versailles. Mon arc est prest. Oyez les ordonnances.
En besogne.
Ładnie stachowali.
On me faut trahir? Preste pour traire. De vers où faut-il archer? En besoin. Chevalier Bastir. Advertence tout le monde. Lors bâti je s'estui.
Bien, bien.
Mon arc est prêt.
Vicenza Ormebus et comprens.
Où faut-il archer?
Ouais, je l'en bâtisse pour vos.
Oyez tout le monde. Giovanni Bastir. Si veg out chants.
Compagnon, preste Acces mes vos. Que sunt vos si, obéissez à vos commandements.
L'ennemi nous archie!
Kto by się spodziewał?
Vicenza vos
Dobra, powiem tak, muszę to olać i muszę go zaatakować. Nie mam wyboru.
Yes.
Accesmet vos, archier, preste pour traire.
Chascuns ens mult avans que à traire.
Bo on mi już wyciął złoto. Normalnie mi wyciął złoto jednostkami.
Oil, en besoin.
To ja już po prostu jestem postawiony do muru i po prostu atakuję jego bazę.
Dites-moi mon Versailles. Mon arc est prêt.
Muszę go zniszczyć.
Oyez les si oyez.
Nie mam innego wyboru.
Si attendons les
Besoin à faire. Advertence tout le monde. Je vous amène mes...
Compagnon, dicte.
C'est prest pour commandement. Ouida, nous ferons.
Preste tati.
Commandement. Veillez compagnon, nos volt.
Archer, archer, chacun ses Versailles. Si,
Oyez les commandements avons.
O.
Attendez.
Trzeba być mną, żeby... No, on zrobił oczywiście jeźdźców, więc...
archer,
Est ça Advancons, compagnon. Versailles, Limoton s'est prest. Si oyez. Prest pour le Archer.
Chaskin, si fait vos commandements.
Dictez-moi une Versailles.
archer, maintenant tous à la voile, bien.
Envelez, oui, appareil.
Preste pour une compagnon. Preste pour un
Compagnon, aux allons. Limoton, vos engins sont prêts.
Dicte Vicenza
Archer, archer.
Limotons attendent.
De vers où faut-il archer? Chacun seyed.
Que sunt Oyez.
Imoton est preste.
Preste pour une...
Circondons les commandements. Engine prête.
Homme besoin nous attend, manans.
Compagnon, preste pour la besoin.
Vos engines sont...
Archers! Les commandements archers! Oyez commandement!
Compagnon, preste. Compagnon, preste pour la besoin.
Archers! Prenez aux armes!
Preste pour le siège.
Chacune ses...
Vos engines sont prêts.
Compagnon, where apparmé. Ayez cure. Archers! Archers en la voie. Oyez, Veici.
Preste pour le siège.
Archers! Jump!
Compagnon,
Engine prêt. Engine prête. Arbalestier. Vos engines sont prêts. Preste pour le siège.
Dites-moi mon versailles!
Quels sont vos services?
Quel est votre plaisir? Je préfère.
Circondons les commandements. Ça, compagnon. Quels sont vos compagnons?
Archers! Alpissez votre Archers!
Circondons.
Prenez! Archers! Oyez commandements! Je lance mes saillettes!
Acces vos arbalètes.
Archers! Les commandements de guerre!
Arbalète. Acces vos. Vos habillement.
Archers! Oyez commandements!
Compagnon, oyez.
Preste pour le siège.
Archers, pour despartir!
Vos engines Limotons attendent vos commandements.
Rien ne faut que
O Boże. O Boże. Sorry, ja się, wiecie, mało się odzywam, jak gram, bo ja mikruję, walczę, wiesz o co chodzi. O mój Boże, kochany. Dobra, zobaczmy, co on tu miał. O Boże, stary, wiesz, co się stało, jak ja bym go nie zaatakował? Chłopie, wiesz, co się stało, jak ja bym go nie zaatakował? Ja bym, chłopie, dziesięć minut i jest po mnie. Tak kompletnie. dziesięć minut i jest po mnie, nie? W sensie, yy, już widzę te cztery stajnie u góry, tu już, chłopie, kuźnia, już, już rynki, chłop ma rynek przy bazie w ogóle, to, to, to już w ogóle hit.
Dobrze, że yy, szpitalnicy, stary, szpitalnicy i łucznicy to jest najlepsze kombo, wiesz dlaczego? Bo za produkcję łucznika płacisz drewnem i jedzeniem, a za produkcję szpitalnika potrzebujesz złoto i pięćdziesiąt jedzenia, więc możesz spamować tych szpitalników z łucznikami i w miarę szybko przejść do agresji, nie? Zrobiłem błąd, że mu wjechałem do bazy tak wcześnie, bez taranów, bo ja powinienem robić tarany od samego początku. Tarany są O P, jak wjeżdżasz, chłopie, czterema taranami, to jest boom. Tylko najważniejsze, żeby srać szpitalników między tarany. Nie wiem, taką lekcję wyciągnąłem z tego, nie? Jestem dalej nobem ze srebra, ale jakby to powiedzieć, no zabawnie jest. Ja sobie lubię patrzeć na moich oponentów, jakie mieli levele, bo jakby wam to nie powiedzieć, ja mam dwudziesty szósty level, ale gram w Age of Empires od trzech dni tak na poważnie. Moi oponenci z reguły mają osiemdziesiąte levele, no właśnie widzisz, stary, no. Tutaj ma o wiele więcej gier ode mnie rozegranych, nie? Ja wiem, że to ja się tym nie tłumaczę, tylko po prostu tak mówię, no tutaj gościu wygrał poprzednią grę, a w czy, czym grał? Rusią. No to zobacz, on stary cały czas, dwa mecze Rusią, trzeci mecz Rusią. Widzisz, on cały czas dusi Ruś, kolejny raz Ruś, samy, same Rusie, nie? To, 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 to wiesz, oni grają też jedynymi, jednymi frak- Tutaj zobaczymy losowy mecz. Czy to będzie też Ruś? Stary? Czy to będzie też Ruś? Bo chciałbym tylko zerknąć. Nie, tutaj, tutaj zagrał Lancasterami i widzisz, nie poszło. Tutaj drugi mecz, Ruś, nie poszło, ale on dusi głównie Ruś, ten ziomek, nie? Z tego co widzę. No cóż, no fajnie się grało.